Witam serdecznie. Na wielu plantacjach trwają jeszcze zbiory truskawek. Tak jak tu na tej plantacji w rejonie Czerwińska nad Wisłą, na której właśnie w tym momencie się znajdujemy. Na innych plantacjach już zbiory, szczególnie odmian wczesnych, się zakończyły. Pada bardzo wiele pytań o to, jak postępować po zbiorach owocu. I chciałbym w tym krótkim materiale wideo przypomnieć te zalecenia, chciałbym przypomnieć te pytania i te kwestie, które w kontekście pielęgnacji, nawożenia, ochrony i biostymulacji, plantacji truskawek po zbiorach, były poruszane w sezonie 2019. W poniższych linkach znajdziecie wszystko to, o czym mówiłem i to, co rekomendowałem w sezonie 2019, e, jeśli chodzi o właśnie pielęgnację, nawożenie, ochronę, biostymulację plantacji truskawek, które należałoby podjąć na plantacji truskawek właśnie w sezonie 2020. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam do śledzenia strony, do śledzenia kanału na YouTubie, do zaglądania na fanpage facebookowy firmy Kalfert, bo tam tych informacji będzie dosyć. E, dużo. A jeśli nie dosyć wiedzy, jeżeli masz jakieś pytania, bardzo proszę. Napisz w komentarzu, bardzo proszę, napisz do mnie maila lub po prostu zadzwoń. Znajdziesz kontakt do mnie w, tutaj w belce poniżej, która się teraz ukazuje. Jeśli chciałbyś porozmawiać już o tym, co należałoby zrobić na plantacji truskawek po zbiorach owoców, lub jeszcze masz pytania dotyczące owocujących plantacji truskawek, zachęcam do, do kontaktu i życzę miłego dnia.